Jesteśmy przed tryoutami do reprezentacji. Czekamy na zawodników. Mamy nadzieję, że przyjedzie sporo osób. Tym, którzy biegli dziesiątą. Zakończyliśmy ten tryout zabawą biegową. My bawiliśmy się świetnie. Mam nadzieję, że wy również. O to chodzi. Osoby, które są już w reprezentacji i zostały powołane, mają teraz czas wolny do 16, gdzie idziemy na odnowę biologiczną, tak?
20 minut, panowie, 20 minut.
To jest 20 minut.
Słuchajcie, szybki prysznic, ogarnijcie się, weźcie ręczniki, klapeczki i będziecie odpoczywać.
Dobra, ogłaszamy ten... Nagrywasz to, Damian? To ma być poważny, to ma być w sposób poważny podane.
No możesz jak chcesz.
Mogę... Dobra, więc od ciebie zaczniemy, nie? Trzymamy Przemysław Odzimek będzie pierwszy, tak? Jesteś gotowy? Aleksander Donda? Jest gotowy? Tak. Gotowy, tak? Mateusz Wiecheć? Tak.
Gotowy.
Tak, Beniamin wiem, że chyba nie.
No tak, dokładnie.
Czyli w lipcu się widzimy.
Tak, jak najbardziej.
Ogarniesz lipiec, Beniamin Iwanicki też brawa dla niego. Widzimy się w lipcu. Andrzej Sikutka? Gotowy? Gotowy, dobrze. Oliwier Fiołkowski?
Jak coś, to ma paszport już.
Nie gotowy. Jakub Sema? O, udało się, nie? Dobra, i Patryk Źróbek. Tylko po to, żebyś tam Nowaka wkurzał. <laughs> Dobra, całej reszcie dziękuję, fajnie, że przyjechaliście. Próbujcie dalej. Także do zobaczenia z wami, mam nadzieję, że w lipcu. Tyle, dzięki. Zbieramy się i idziemy na odnowę wszyscy. Do jacuzzi.
Z dupką?
No tak spojrzałem, jak ty zrobisz właśnie.
Dobra, już zmiana. Zbieramy flagi szybko i zmiana.
Na boki, pamiętajcie te flagi, żeby na boki. Kolejna osoba zostaje.
A Sima idzie.
Prawą ręką miał być z tamtej strony. Jesteś leworęczny, nie?
Nie, prawo.
A czemu lewą zrywasz tylko?
Dobre pytanie. Daj flagę. A tak.
Flagę dopiero po fakcie.
Ready, go!
Pa, widziałeś to? Jedną ręką dwie flagi zerwałem. Ładnie. Masz to na wideo? Dobra to było.
Olek, jak tam? Jak tam samopoczucie?
Fantastycznie.
Zadowolony ze zgrupowania?
Tak jest.
On jeszcze chrztu nie miał.
Tak, jak najbardziej.
A jak jedzonko?
Fantastycznie też, super jedzonko, super atmosfera, bardzo przyjemnie. Mega dobra atmosfera.
Trenerze Pawle, za twoje zasługi wręczam ci oto to odznaczenie. Order najlepszego elementa. Noś go z chwałą, dumą i całym zaszczytem.
Piękne, dziękuję mamie, tacie i rodzicom, naprawdę jestem dumny. <laughs>
Kolor słomkowy. Faktura lekko mętna. Aromaty owocowe, słodkie. Wanilia. Orzeźwiające. Lekka goryczka. Bananowy finish. Polecam.
Nikt się nie spóźnił?
Jestem w totalnym szoku.
Trener Daniel czy trener Grzegorz?
Trener Grzegorz zawsze.
Trener Daniel jest moim trenerem, więc jego wybieram.
O, trener Daniel.
Polska na trzy. Raz, dwa, trzy! Polska!
O, dobrze. A mamy to!
Rocky!
Oh, that's why they play Kacper!
defense. Dobry defense.
Kacper!
To on jest mało mobilny.
Graj, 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 graj! Ale ten sędzia ma jakieś swoje znaki. Ja pokazuję często na linię, on mi coś tam jakieś klepanie po nogach robi.
Przed wami Tomasz Nowak, dzisiejszy autor dwóch przyłożeń i podwyższeń. Tomku.
No mógłby tak.
Żadne się nie nagrało.
Czy jakiś defensive back może ci zagrozić?
<laughs> To tak.
<laughs> Czy jakiś defensive back może ci tu zagrozić?
Nikt w Polsce nie jest w stanie mi zagrozić.
A na przykład z reprezentacji Włoch czy Ameryki?
Nie.
Dziękujemy.
I'm built different. I'm stronger.
Let's go, Tommy!
Jaszewski, straight out of NFL Academy. Co tam? Kogo było lepiej poznać? Lamara Jacksona czy Tomasza Nowaka, jak myślisz?
Wydaje mi się, że Tomasza Nowaka.
<laughs> Bo mnie przynajmniej rozumiesz, a on tam pewnie...
Tak. Seplenił się.
Hanen, Hanen, Hanen.
No to panowie, raz, dwa, trzy, Polska, tak?
Raz, dwa, trzy! Polska!
Ja wiedziałem, że chodzi na koniec, pójdzie ogień.
Sprzątamy!
Sprzątamy! Dawaj, Sima, nie jesteś aż tak kontuzjowany.